Witam serdecznie w programie Czarno na Białym. Dzisiaj wyjątkowo przenieśliśmy się z Legnicy, z naszego studia do Lubina, do Cuprum Areny, bo tutaj możemy się spotkać z najpiękniejszymi Polkami, a są z nami Joanna Drozdowska, Miss Polonia 2001,
Dzień dobry.
Angelika Jakubowska, Miss Polonia 2008 i aktualna Miss Polonia Maria Nowakowska.
Witam serdecznie. Witam.
<laughs> Dziewczyny, mam okazję spotkać się z wami tutaj i mam parę pytań. Przede wszystkim opowiadajcie, jak wygląda wasze życie w koronie. Może zaczniemy od Joanny.
Ode mnie i myślałam, że może od Marysi, bo mają na sobie, to może pierwsza zacznie.
Tak. Nie, ja zapytam się ciebie, bo to było 9 lat temu. Co z tego pamiętasz?
Dokładnie wszystko pamiętam, każdą chwilę, bo są to niezapomniane chwile. Tak jak było na zgrupowaniach, tak jak było na finale, tak jak było później, jakie były moje wyjazdy, konkursy międzynarodowe. Wszystko pamiętam, mam kroniki porobione w domu, także jakbyś chciała obejrzeć, to zapraszam.
Z miłą chęcią, a powiedz, jak się zmieniło od tamtej pory twoje życie?
Jak się zmieniło? No koronę oddałam, bo musiałam, prawda, <laughs> koleżance. Co się zmieniło?
Bez problemu oddałaś, czy były problemy?
Były problemy, to cię zaskoczę, ale te problemy nie były, że ja nie chciałam oddać, tylko po prostu, no powiem, to była taka zabawna dość historia, gdy w Gdyni, w Trójmieście oddawałam koronę. Ktoś tą koronę wziął ode mnie w tym czasie i gdy zostałam wywołana na scenę, żeby przekazać Marcie Matyjasik koronę, w tym momencie nie mogłam wyjść i stałam i że bo ja nie mam korony i ja nie mam jej co dać, <laughs> prawda, nie mam co jej przekazać. I wołali mnie drugi raz, trzeci raz prowadzący. Ja mówię, no kurczę, jak ja mam wyjść tam bez tej korony? No nic, mówię, idę, będę robiła dobrą minę do złej gry. No i akurat prowadzące też były inne dziewczyny, chyba Roxana, Janek, już nie pamiętam. No i tak stanęłam koło nich i tak, ja nie mam korony. Tak żeby nikt nie widział, bo to był live, na żywo było to nagrywane, więc i tak starałam się po prostu jakoś zadziałać.
Tak, tak.
No nic, no w każdym razie Karolina Gorazda wstała, która w tym chyba momencie była Miss Polonii Angielskiej, czy coś takiego, jeszcze jej nie znałam wtedy.
Chwila stresu była.
I ja patrzę i ona idzie z tą koroną i mówię, co za mądra dziewczyna uratowała sytuację. Tylko że ona zamiast mi przekazać tą koronę, bo to ja przekazywałam tej następnej Miss, to ona jej dała i w końcu <laughs> odwróciłam się, no i poszła, no bo moja rola już się skończyła na tym.
Aha.
Taka była historia. A korona leżała w pierwszym rzędzie w takim futerale, ty masz inny już futerał, widzę, ale ty był taki ładny, czarny, w pierwszym rzędzie pod siedzonkami.
Czyli stres rzeczywiście był nawet przy oddaniu korony. Może wyglądało, że to ty nie chcesz oddać, prawda?
Tak to wyglądało.
To było 9 lat temu, w 2001 roku. Powiedz, obserwujesz teraz konkursy, wszystkie eliminacje, po kolei finały?
Jak tylko mogę, to obserwuję, no ponieważ jestem w jakiś sposób związana już z tym, no całe życie, gdzieś tam sentyment, prawda? I jak się to ogląda, to można dalej się tak jakby przenieść w tamten czas i też podziwiam te wszystkie nasze piękne dziewczyny i jakie są cudowne i oczywiście też wybieram swoje kandydatki i tam albo z mamą oglądam, to wtedy stawiam na którą.
Aha. A widzisz zmiany jakieś od tamtego czasu po prostu?
Znaczy ja myślę, że o wiele mniej dziewczyn zgłasza się do konkursów. To jest ta główna i ta niedobra zmiana, bo jak już wcześniej rozmawiałyśmy, to uważam, że naprawdę Polki są bardzo piękne i mają duże szanse na arenie międzynarodowej, także...
Mhm. Tak. Mhm. W tej chwili prowadzisz agencję modelek i założyłaś stowarzyszenie M jak Miss. Opowiedz coś o tym.
A jeśli chodzi o M jak Miss, to jest klub, który zrzesza wszystkie Miss Polonie, nie tylko, że tak powiem, Miss Polonie, Miss Polski, Miss mniejszych regionów. Dla mnie każda jest równa dziewczyna i po prostu mamy jedną ideę, żeby móc zrobić coś dla innych.
Mhm.
Dużo rzeczy zrobiłyśmy też i w miarę możliwości, wiadomo, każdy ma swoje zajęcia, każda z dziewcząt. Tyle co możemy, to pomagamy.
Mhm. Dobrze, teraz zajmę się Angeliką. W tamtym roku przekazałeś koronę Marysi. Jak się z tym czujesz?
No powiem szczerze, że to był ciężki moment dla mnie. Wiedziałam, że ten dzień kiedyś musi nastać, a muszę powiedzieć, że jestem chyba jedną z mis, która najdłużej nosiła koronę, bo to był ponad rok. I naprawdę
Akurat tobie przypadła rocznica, 80 lat.
Tak. I no, szczerze z ogromnym bólem rozstawałam się z tą koroną, nawet się popłakałam, ale bardzo, bardzo cieszyłam się, że to jest właśnie Marysia, dlatego że ona od początku była moją faworytką i może dlatego jakoś łatwiej mi to przyszło.
Powiedz, co najmilej wspominasz właśnie z tego okresu, kiedy nosiłaś koronę?
Ojejku, tych momentów jest naprawdę było bardzo, bardzo dużo i do tej pory są, prawda, ale najmilej wspominam chyba wszystkie wycieczki, wyjazdy zagraniczne.
Chyba najmilsze.
Najmilsze, tak, najmilsze były właśnie te wyjazdy zagraniczne, a w szczególności wyjazd do Australii.
Mhm. A były jakieś mniej przyjemne sytuacje? Coś kojarzysz?
Nie, nie spotkałam się z taką.
Mhm. Czytałam w internecie, że na początku nie radziłaś sobie z takimi komentarzami złymi. Jak sobie z tym poradziłaś potem?
Tak, była taka sytuacja, dlatego że tak jak tutaj wcześniej wspominałam, ten pierwszy miesiąc był dla mnie ciężki, bardzo ciężki, dlatego że te wszystkie obowiązki przerosły mnie po prostu i jeżeli chodzi o te komentarze, to rzeczywiście na początku zwracałam na to uwagę ale nauczyłam się z tym żyć, z tym walczyć, dlatego że to jest mój czas, nikt mi nie odbierze tych wspomnień, tych wyjazdów, znajomości i nie warto się tym przejmować.
Mm.
Angelika, to nie ma z czym walczyć, po prostu trzeba nie zwracać na to uwagi.
Tak, teraz już to wiem.
Tego trzeba się nauczyć chyba. Na początku nie jest tak łatwo, prawda?
Ale ja myślę, że to nie tylko my, jako Miss. Ludzie są wszędzie zazdrośni, czy to są jakieś inne programy, prawda, osoby, które coś wygrywają, nie wiem, gdzieś występują, aktorzy. To takich ludzi Dopada, którzy są gdzieś tam medialnie aktywni.
A co muszę właśnie powiedzieć, jeżeli chodzi o Polaków? Ja jeździłam, byłam w 4 innych krajach i tam ludzie są o wiele bardziej tolerancyjni. Uważam, że to jest właśnie minus naszych rodaków, że oni po prostu nie potrafią cieszyć się z czyjegoś szczęścia, prawda, i wspierać, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężka rola.
Wspierać.
Tak naprawdę po założeniu korony ta praca się zaczyna i wydaje mi się, że tutaj powinno być wsparcie, dlatego że my reprezentujemy nasz kraj, prawda, i wsparcie jest bardzo ważne.
Tym bardziej jeszcze ja chciałam wspomnieć, że no, dziewczyna piękna się rodzi, zasługa mamy i taty, prawda? My nie jesteśmy sportowcami, że ćwiczymy lata na jakieś tam, nie wiem, swoje sukcesy, po prostu no takie jesteśmy, więc...
Mhm. Ale przyznajcie, udział w konkursie na pewno wzmacnia osobowość, charakter.
Tak, jak najbardziej.
Uczy chyba też, tak?
Uczy samodzielności.
Życia.
Ja mówię, że dla mnie ten konkurs, ten cały rok to była taka szkoła przetrwania troszeczkę, dlatego że czasami było lepiej, czasami było gorzej, ale uczy ogromnej odpowiedzialności, samodzielności i takim wkroczyłam w tą dorosłość o wiele szybciej niż gdyby to było, gdybym nie założyła tej korony.
Rozumiem, a jakie plany w tym roku?
Na razie chciałam odpocząć troszeczkę, dlatego że ten rok był bardzo ciężki i
Czyli w tej chwili urlop, ale na pewno jakieś plany są, już coś się zaczęło na pewno.
tak, mam zaplanowanych kilkanaście sesji zdjęciowych na najbliższy czas. Kontynuuję naukę, dlatego że na ten rok panowania przerwałam. No i chyba to jest na razie dla mnie najważniejsze.
Mhm. Dobrze, Marysia, teraz twoja kolej. Aktualna Miss Polonia. Jesteś świeżutko po odebraniu korony. Jak się z tym czujesz? Jak wrażenia?
No świeżutko to raczej bym nie powiedziała. Niestety czas bardzo szybko płynie i tak naprawdę już jest pół roku od momentu koronacji.
Już pół roku. To w połówce, tak?
Także niestety jestem mniej więcej na półmetku i niedługo przyjdzie mi się pożegnać z moją koroną. Będzie mi pewnie też przykro, tak samo jak Angelice i Joasi.
<laughs> Przyzwyczaiłaś się do korony, jak się w niej czujesz?
No, to na pewno jest przyzwyczajenie, to jest niesamowita chwila w życiu. Także to są niesamowite momenty i tak naprawdę możemy spróbować życia zupełnie innego niż było ono do tej pory, prawda?
Dotychczas, tak?
Tak.
No ale właśnie, jak się zmieniło twoje życie? Jak to wygląda teraz?
No przede wszystkim mam mniej czasu dla siebie, tak jak było do tej pory. Mam dużo sesji zdjęciowych, różnego rodzaju imprezy, jestem zapraszana w różne miejsca. Tak samo jak dziewczyny będę podróżować. Tak naprawdę wszystko dopiero zaczyna się w niedługim czasie i będę mogła teraz ja stać się bardziej samodzielna, będę musiała liczyć na siebie gdzieś w dalekich zakątkach, więc tak naprawdę zmiany dopiero nastąpią.
Mhm. Widziałam właśnie twój kalendarz, już ci mówiłam, jest cały zapisany. Jak sobie z tym radzisz?
No ja już wspomniałam wcześniej, że tak naprawdę nikt mnie do tego konkursu nie zmuszał. Ja chciałam, ja bardzo się cieszę z wygranej, także wszystko, co robię, jest dla mnie ogromną przyjemnością i ja miło spędzam ten czas, mimo tego, że harmonogram jest dosyć zapchany i jest tych imprez dosyć sporo, ale to jest tylko rok, który nigdy w życiu się nie powtórzy i ja go wykorzystuję jak najbardziej się da.
Szukając informacji o was, dziewczyny, wszędzie przeczytałam, że ktoś was namówił do konkursu, same się nie zgłosiłyście. Jak to jest rzeczywiście? Ktoś was wpycha, wszystkie dziewczyny ktoś musi namówić? Jak to jest?
Ja myślę, że to jest kilka lat, no nie może lat, ale długi okres czasu trzeba się do tej myśli przyzwyczaić. Tak przynajmniej było w moim przypadku, że po prostu musiałam dojrzeć do tego momentu, że jednak się zdecydowałam wziąć udział w konkursie. No i jednak osoby z zewnątrz, rodzina, przyjaciele mają wpływ na to, że się zgłaszamy do castingów i bierzemy w nich udział.
A mi się wydaje, że to jest też ta nasza skromność taka, że jednak myślimy, że nie, że nie, nie.
Że nie, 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 gdzie tam ja, tak, a tutaj...
Tak, dokładnie.
<laughs> No dobrze, a powiedzcie mi teraz o przyjaźniach w zgrupowaniach, w sumie przed tym samym finałem, bo Marysiu, ty mi wcześniej mówiłaś w wywiadzie, że istnieją prawdziwe przyjaźnie, naprawdę?
Tak, to jest prawda. Ja byłam na dwóch konkursach międzynarodowych i do tej pory utrzymujemy kontakt. Teraz nawet mam zaplanowane spotkanie tutaj w Pradze z koleżankami z Czech i ze Słowacji. Wiadomo, że z dziewczynami powiedzmy z Afryki nie uda nam się utrzymać tego kontaktu, ale na szczęście jest internet, także piszemy do siebie, ale to jest prawda, że można się zaprzyjaźnić, dlatego że przez ten miesiąc czasu, bo zazwyczaj tyle trwa zgrupowanie, jesteśmy zdane same na siebie, nie mamy nikogo bliskiego, nikogo z rodziny. Są to osoby, które pierwszy raz w życiu widzimy i potrzebne jest nam takie wsparcie i często, często właśnie na takich konkursach poznaje się takie dziewczyny, takich ludzi, z którymi można się zaprzyjaźnić.
Przyjazne dusze.
Ale żadnej historii nie macie jakiejś nieprzyjemnej? Nikt wam jakiejś szpilki do buta nie wrzucił?
Ja
<laughs> Miałaś, a?
miałam dziewczynę, może nie tak drastycznie, dziewczynę w pokoju, koleżankę, która była straszną bałaganiarą. I ona była z Czech. <laughs> No ale później sprzątała.
Dziewczyny, jesteście prześliczne. Opowiedzcie, jak dbacie o swoją urodę? Macie jakieś sekrety? Zdradźcie nam coś.
To są geny. <laughs>
I dużo snu, do mamy i taty zadzwonić,
Geny?
Tak.
tak?
No nie macie żadnych jakichś takich tajemnic, sekretów, które można zdradzić? Jak pielęgnujecie swoją urodę?
Nie wiem jak dziewczyny, no ja jestem troszkę starsza już od dziewczyn, więc no ja polecam siłownię jednak.
No na pewno trzeba utrzymać dobrą sylwetkę, ale no w moim przypadku na pewno jest to sen.
Aby podtrzymać, tak?
Jak ja po prostu nie wyśpię się i jest kilka takich dni z rzędu, w których po prostu Mam bardzo dużo zajęć i niestety tego snu jest trochę mniej, to widać.
Ile tego snu godzin potrzeba?
10.
10 godzin, masz wyliczone. Dziewczyny, macie ilość godzin, które musicie przespać, tak?
Minimum.
Tak, tak.
Ile? Ile, Angelika?
No tak jak Marysia chyba, z 10.
Z 10? Ty też, Asia?
To jest minimum 10, ja uwielbiam spać. Ja tu jechałam do was tutaj, to spałam w samochodzie.
10 godzin minimum.
Także chyba jednak tą receptą na urodę poza genami jest też sen.
10 godzin snu, tak. Powiedzcie, dziewczyny, czy polecacie dziewczynom przybycie tutaj na casting i udział w konkursie Miss Polonia 2010?
No jak najbardziej. Ja bardzo wszystkim dziewczynom polecam tego rodzaju imprezy i przede wszystkim zabawę, przygodę, dokładnie.
Zabawy, bo można też tak nazwać zabawą.
Jest to niepowtarzalna w życiu okazja, żeby spróbować czegoś innego, żeby zmienić swoje życie, zmienić siebie na lepsze.
A zmiana jest wielka, tak?
Oczywiście.
Mhm. Angelika?
No, tak jak Marysia tutaj powiedziała, zmiana jest ogromna, można nabyć dużą pewność siebie, ale w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu. Co chciałabym jeszcze powiedzieć? Dzięki takim konkursom można wiele zyskać w postaci podróży zagranicznych. Ja jestem pewna, że na dzień dzisiejszy nie byłoby mnie stać na to, żeby w przeciągu pół roku zwiedzić takie kraje jak Australia, Chiny, Tajlandia. I to jest naprawdę ogromna przygoda. Fakt, że jest to męczące, potrzeba na pewno jakiegoś wysiłku, prawda, ale to są niezapomniane chwile, niezapomniany rok.
Wielka przygoda. Także dziewczyny, w tym roku zapraszamy na castingi. Już w kwietniu się zaczynają. Dolnośląskie wybory organizuje Telewizja Dami. Dziękuję pięknie pięknym dziewczynom.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia, <laughs> mam nadzieję.